Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny trening związany z pięknym, kształtnym pisaniem. Dzisiaj litera Ch zapisana w postaci dwuznaku. Ch w języku polskim możemy zapisać za pomocą tak zwanego samego H, ale możemy również zapisać w postaci dwóch liter. Litery C i litery H, które w połączeniu ze sobą dają nam głoskę Ch. Jeżeli jesteście gotowi, to za chwileczkę rozpoczniemy nasz trening. Poznamy prawidłowy zapis dwuznaku Ch w postaci tak zwanego C H. Poznamy mały dwuznak C H, wielki dwuznak C H. Będziemy stosować ten dwuznak w sylabach, w wyrazach, a także w zdaniach. Jeżeli jesteście gotowi, to uwaga, zaczynamy. Oto dwuznak C H zapisany za pomocą liter drukowanych. Za chwilkę zobaczycie, w jaki sposób należy prawidłowo zapisywać Ch w postaci dwuznaku C H w liniaturze. Mały dwuznak Ch w postaci liter C H oraz wielki dwuznak Ch w postaci liter C H. Zapraszam Was teraz do zapisywania dwuznaku C H w postaci pisma szkolnego w liniaturze. Zaczynam od małego dwuznaku C H, a więc prawidłowy kierunek ruchu ręki, tak jak gdybym zapisywała literę C i nie odrywam ręki, od razu kieruję ją ku górze do zapisu litery H. I tak wygląda mm, dwuznak C H zapisany w postaci małej litery. A teraz wielka litera C, litera C, ale mówi się o tym dwuznaku C H, ponieważ litery w alfabecie mają swoje nazwy. Litera C w alfabecie nazywa się C. C H, stąd taka nazwa tego dwuznaku. Przede mną C H zapisane, jak, jak widzieliście, płynnym ruchem ręki, w ogóle nie odrywałam ręki, wobec tego sylaba ho.
Zaczynam od zapisu litery C, nie odrywam ręki, od razu prowadzę do zapisu litery H, nie odrywam ręki. Mam już zapisany dwuznak C H i odrywam rękę do zapisu litery O, ponieważ tak wskazuje mi prawidłowy kierunek zapisu tej litery. Sylabę H umieszczę teraz w wyrazie chory. Zapisuję C, zapisuję H, a więc dwuznak C H. Po tym dwuznaku odrywam rękę, zapisuję literę O według prawidłowego kierunku jej zapisu, nie odrywam ręki, od razu litera R, płynnym ruchem ręki, nie odrywam ręki i od razu litera Y. I już mam e, zapis chory. Ops, hop, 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 hop. No, powiedzmy, że, że to y, no nie, chyba wytrę, słuchajcie, gumką, bo mi się naprawdę to nie podoba. E, ta litera Y. Chciałam płynnie Wam pokazać, co Wam pokazałam, ale, no ale właśnie, ale wyszło mi niekształtnie, nieładnie, dlatego dokonam korekty, czyli poprawię. Ojej, ojej, miało być pięknie, wyszło niezbyt pięknie. Chory chłopiec. Znowu dwuznak C H, a więc litera C. Unoszę do góry, na dół i bez odrywania mam już zapis C H do góry, do litery U. A więc laseczka, odrywam rękę, od razu zapisuję kreseczkę u góry, by o niej nie zapomnieć. Prawidłowy kierunek zapisu litery O, nie odrywam ręki, litera P, u mnie litera P płynnym ruchem unoszę do góry, litera P u mnie ma otwarty brzuszek, od razu dzięki temu zapisuję literę I, ale nie odrywam ręki do kropki, tylko od razu zapisuję pętelkę do litery E. Teraz dopiero zapisuję kropeczkę i na końcu litera C. Chory chłopiec. No i zapis chomik puchatek. Zaczynam zapisywać dwuznak C H małą literą C. Nie odrywam ręki do H. Unoszę do góry, następnie na dół. Płynnym ruchem mam zapisany dwuznak C H. Odrywam rękę do zapisu litery O, ponieważ pamiętam o prawidłowym kierunku ruchu ręki. Teraz litera M, bez odrywania ręki. O i M, nie odrywam ręki. Ja wiem, że nie jest to łatwe, no ale trenuję płynny zapis. Nie odrywam ręki również do I I słuchajcie, ja nie odrywam również ręki do K. Od razu prowadzę do góry, na dół, kończę zapis litery K i dopiero teraz stawiam kropeczkę przy literze I. Jeżeli jednak zapominacie o tych maleńkich elementach, jak kropeczki, kreseczki czy jakieś haczyki, to najpierw napiszcie tę literę, a dopiero później łączcie kolejną. Nawet jeżeli wasz zapis nie będzie wtedy płynny, to i tak jest ważne to, żeby każdy element litery się znalazł. Chomik Puchatek. Ponieważ Puchatek to imię, więc muszę zapisać wielką literą. Wielka litera P. Odrywam rękę, łącznik i od razu zapis litery U. Odrywam rękę po zapisaniu U. Zapisuję dwuznak C H, czyli litera C, unoszę do góry do litery H i zapis dwuznaku C H yy, wykonany bez oderwania ręki, płynnym ruchem. Odrywam rękę do litery A i nie odrywam ręki do litery T, ale moi drodzy, ja stawiam najpierw laseczkę, nie odrywam ręki, od razu robię pętelkę do E i nie odrywam ręki, od razu robię zapis do K, by moje pismo było płynne i dopiero na końcu stawiam kreseczkę przy literze T. Ale tak jak powiedziałam wcześniej, jeżeli zapominacie o tych maleńkich elementach, to najpierw dokończcie pisać tę literę, najpierw zróbcie zapis litery T, oderwijcie rękę i zapiszcie potem końcówkę E K, żeby po prostu nie zapomnieć o tych maleńkich elementach literowych, bo są one niezwykle ważne. Ja o nich pamiętam, dlatego zapisuję płynnym ruchem ręki i dopiero po wykonaniu płynnej, płynnego ruchu ręki dopisuję brakujące elementy, ale wy tak robić nie musicie, jeżeli, zapam- jeżeli zapominacie o tych maleńkich elementach. Uf, nagadałam się. Moi drodzy, karta pracy sporządzona w generatorze na stronie w w w kropka superkid kropka p l. Link do tej strony zostawię Wam na dole w opisie filmiku pod filmikiem. A teraz zapraszam Was do zeszytów.
Moi drodzy, myślę, że dzisiejszy trening dobiega końca. Mam nadzieję, że przebiegł Wam pomyślnie, pięknie i kształtnie zapisywaliście dwuznak C H. Mam również nadzieję, że dzisiejszy odcinek podobał się. Jeżeli tak, to zostawcie ślad w postaci podniesionego kciuka do góry. Żegnam się z Wami, życzę Wam miłego dnia, radosnego nastroju i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się. Pa!